Poznajmy zawodnika, który stoczy swój pojedynek na Fame 13, a jest nim. Jacek Murański! Wielkie brawa dla pana Jacka! Tak jest! Tego się na pewno nikt nie spodziewał! Everybody... <laughs> jest pytanie, czy będą dymy. Słuchajcie, no tego się chyba nikt nie spodziewał. Pan Jacek Murański, czyli odzwierciedlenie tego słynnego słowa dymy, zawalczy na gali Fame MMA 13. Panie Jacku, witam w naszych tutaj szeregach. A witam wszystkich serdecznie, witam w jaskini lwa. Wiem, że może niekoniecznie tutaj wszyscy pałają do mnie sympatią, ale w ogóle mi to nie przeszkadza. Wręcz przeciwnie. To jest biznes. Panie Jacku, tak jak mówiłem, na poprzedniej części pewnie Pan słyszał, no był Pan głównym bohaterem gali ma 10 bez walki, co jest no, niesamowite. Co Pana skłoniło po tylu niemiłych słowach skierowanych również w stronę federacji, w drugą stronę też była ta niechęć? Co skłoniło Pana do właśnie zawalczenia w tej organizacji? To ja może wrócę do tego, co tutaj słyszałem. A, Arek Tańcula powiedział, że maj, Mateusz jest teraz grzeczniejszy czy delikatniejszy, ponieważ hejt e, nie jest sposobem na, e, roz, na dobre przedstawienie walki. I to mówi chłop, który u Bogzdela zaprosił tą wywłokę Konrada Niewolskiego, żeby mnie poniżał. I to mówi chłop, który zaprosił Konrada Niewolskiego. No nie będę rozwijał tematu, bo większość wie, was wie o co chodzi. No, no hipokryzja, hipokryzja, Himalaje, hipokryzji. Panie Jacku, y, padło bardzo dużo słów przed ostatnią galą, również y, pomiędzy innymi galami. Dużo ludzi, jest Pan ogólnie wielką niewiadomą, my nie wiemy, jakie Pan ma umiejętności. Nałożył Pan według mnie na siebie też taką dużą presję, bo ludzie bardzo dużo wymagają od Pana. Czuje Pan tą presję, że trzeba się zajebiście pokazać w tej klatce? Ja nie czuję żadnej presji. Kolejna sprawa, jakie to będą, czy będzie Pan też dążył do walkach na warunkach tych ulicznych. Wiemy, że lubi Pan te łokcie, ciosy z głowy, jak to będzie wyglądało? Jedną walkę mam tak podpisaną. O. Także ja już jestem. W... No jeżdżę na rowerze, na rolkach, także jestem w przygotowaniach. Coś tam popływam, a tutaj wiem, że regulamin stanowi inaczej, jak federacja ogłosi przeciwnika. Albo wiem, że ma być to main event bądź go main event na trzynastkę, to wtedy spojrzę mu w oczy temu przeciwnikowi i zaproponuję warunki takie, żeby, żeby go bolało. No bo, bo, go, bo go musi boleć, bo to wszystko się zatoczyło. To wszystko jest tutaj. Powiem Wam tak. Czyli jest konflikt. A, konflikt? To jest mało powiedziane. Wyszedłem od Konrada Niewolskiego i wrócę do Konrada Niewolskiego. Nie będę oczywiście ujawniał, uh, ujawniał nazwiska, to jest oczywiste. Natomiast pod tekstem jest Konrad Niewolski. Uh, kto będzie tam kumaty, to sobie poszuka. Uh, i, I to będzie taka walka korespondencyjna. Została zabrana mi godność, Próbu próbowano zabrać mi godność, mój honor. Obrażono moją kobietę. Aszunia, pozdrawiam cię serdecznie. Dla mnie filarem jest rodzina. Moja kobieta była przy mnie w najcięższych momentach, wtedy, kiedy byłem w ciemnej celi, niepraw... bezprawnie, niesprawiedliwie na zasadzie pomówienia, A ta sprawa też wraca, także będziemy też to tutaj wałkowali. Moja kobieta wytrwała przy mnie, jest dla mnie największą wartością i to ostatnie słowo decydowało o niej. Eee, została poniżona, obrażona przez Konrada Niewolskiego przez tą wywłokę i w tej chwili decydującym, decydującym aspektem, dlaczego ja tutaj jestem i będę mógł korespondencyjny pojedynek z niewolskim toczyć, to będzie zemsta. Tak, to będzie zemsta, a ostatnie słowo należało do mojej kobiety. Super. No myślę, że będzie się działo na galifejum ma 13 Jest mi... Niezmiernie miło, że dołączył Pan do nas. Były różne też animozje, ale to jest show. To jest właśnie o to chodzi. To są te dymy, które, których trzeba. I wiem, że dużo osób czekało na pana walkę w tej organizacji. Super. Widzimy się na kolejnych konferencjach. Nie mogę się doczekać. Hubert. Słówko. Jest akcja, jest reakcja. Akcja, reakcja, dokładnie. <laughs> My się już znamy trochę, także wiemy o co chodzi. Panie Jasku, jeszcze raz. Dzięki wielkie, czekamy na Fame ma 13 konferencję. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Wielkie brawa dla pana Jacek.